Witaj YouTubie. Tak się zastanawiam. Trzy rzeczy. Trzy. Trzy rzeczy, <clears throat> które wstawicie do swojego mieszkania, lokum czy, czy, czy kawalerki jako pierwsze, gdy tylko skończycie szkołę, wyprowadzicie się od rodziców, oczywiście znajdziecie pracę. Trzy pierwsze rzeczy, które chcecie wstawić do swojego mieszkania. Ewentualnie kiedy żona was zostawi, wywali was z torbami do kawalerki. Trzy rzeczy, które wprowadzicie sobie do lokum, do świeżo odzyskanej wolności. Trzy. W moim wypadku to będzie pierwsze, lava lamp. Zamiast jedzenia postawię sobie lampę, tą, to, co przepływają takie niby kawałki lawy. Będę mógł na to patrzeć i wizualizować sobie, co dzieje się w moim żołądku w momencie, kiedy tak burczy i brakuje jedzenia. Druga rzecz. Lolcat. W momencie, kiedy skończą mi się pomysły do mówienia, nie będę wiedział, co powiedzieć, żeby zainteresować widownię. Właściwie haha, nie jestem w ogóle interesujący, no ale dobra. E, lolcat. Zawsze można nagrywać mojego kotka, jak biega i ma się tysiące wejść. Idealny pomysł. Ostatnia rzecz, biurko. Nie byle jakie biurko. Konkretnie to biurko. Tak. I to jest wszystko, co jest mi do szczęścia potrzebne. Nie obrażę się, gdy odpowiecie w jakiś video response, no, odpowiedziach wideo. Jak to się wymawia? Dziękuję. <laughs> Nawet będę porządek miał pierwszy raz w życiu. Dajcie mi to biurko.